Mamed, niesamowita energia na ważeniu.
Było? Czułeś energię?
Było, było, było. Tak jest.
Z czyjej strony?
No przede wszystkim z twojej. Pytanie, czy pozytywną, czy taką e, bojową, powiedziałbym.
Pozytywną. Taka pozytywna, bardzo pozytywna, e, taka pokojowa.
Ale jest jutro chyba trochę do wyjaśnienia.
Ja nic nie muszę wyjaśniać, wiesz, ja chcę wejść do klatki i tyle, no. Poza klatką nic nie będę wyjaśniał i jakąś tam e, dziwną energią tryskał. Nie, po prostu ja się nie mogę doczekać tej walki.
Pogadajmy zatem o niej, jak szło zbijanie wagi. Zbijałeś w ogóle?
Strasznie. dwadzieścia pięć kilo. Ledwo zrobiłem. Wczoraj.
Czyli cały dzień na saunie, tak?
Nie, no wiesz, no miałem wczoraj... Ile mówiłem, Michał?
dziewięćdziesiąt dwa chyba.
Wczoraj po całym dniu, wiesz, gdzie jadłem normalnie, w ogóle się nie oszczędzałem, przyjechałem, ważyłem dziewięćdziesiąt dwa. E, I dzisiaj rano ważyłem dziewięćdziesiąt jeden, więc ja w ogóle nie robiłem wagi, no. Znaczy z niedowagą wchodzę, no.
Jak shake smakował z mango?
Eee, a z czym tak pytasz?
Nie można powiedzieć, bo Kuba Mauricz mówi, że to tajemnica.
Nie, no bardzo, zawsze smakuje. Zawsze smakuje, wiesz, e, bardzo dobre jest. Mam, składniki ci nie powiem. Składników nie powiem, bo wiesz, no później będę, wiesz, płacił karę, nie? Dla Kuby Mauricza.
Mamed, może wyjaśniłbyś tę sytuację w W C A. Tomek mówi, że tam się nic złego nie stało, więc potwierdzisz to?
Absolutnie tam, ja nie wiem, czy to Tomek, czy ktoś inny wymyślił, tam nic się nie stało, w ogóle nic się nie stało, po prostu jechałem na trening, byłem umówiony i Tomek się dowiedział, że jadę i zmienił po prostu swoje miejsce położenia, no pojechał gdzie indziej trenować, tylko normalnie, nie będziemy w jednym klubie trenować. Eee, I tyle, no.
Co byś chciał pokazać jutro w klatce?
Chcę zawalczyć jutro, chcę pokazać to, co zawsze chciałbym, chcę, chcę pokazywać i pokazuję M M A.
Tomek walczy w taki bardzo chaotyczny sposób. On to mówi sam. Ty to odczułeś podczas tej pierwszej walki?
Tak jak mówiłem cały czas i przed walką mówiłem e, i, i właśnie po walce mówię, że tak, oczywiście, rzeczywiście ma ten swój bałagan i w nim się sam odnajduję, no ale jutro, wiesz, no już, już walczyliśmy. Jakieś tam, wiesz, e, no jakąś tam nauczkę mam, tak? No i zobaczymy jutro, co będzie się działo.
Coś zmieniłeś w przygotowaniach?
Też powtarzałem, mówiłem o tym, że więcej trenowałem po prostu, więcej, więcej chęci miałem, no i miałem koszmary, więc to było, wiesz,
Koszmary brzmią ciekawie, ale to co, śnił ci się Tomek Narkun?
nie ogólnie koszmary.
No dobra, mamy, to ode mnie to wszystko.
Dziękujemy bardzo.
E, nie, nie ma, pojechał do domu. Niech się nie martwi, niech, niech się ktoś się martwi o to, że on tu jest, a jego nie ma, niech się nie martwi, nie?